Witam na kanale Ubezpieczenia z główką. Najpierw pomyśl, później się ubezpiecz. Na dzisiejszym nagraniu omówię prywatne ubezpieczenie ochrony cywilnej. W skrócie O C, a po niemiecku prywatne Haftpflichtversicherung. Na dzisiejszym nagraniu omówię, jak funkcjonuje prywatna ochrona cywilna. Omówię tak samo, kiedy płaci i tak samo, jak za co płaci. Kiedy płaci prywatne O C? Prywatne O C płaci wtedy, jak uczynisz trzeciej osobie jakąś szkodę. Na przykład uczynisz szkodę osobową komuś, albo rzeczową, albo finansową. Wtedy ubezpieczenie O C powinno płacić. Przykład, jak, kiedy płaci, jak się stanie szkoda osobowa. To jest wtedy, na przykład idziesz po drodze i nie zauważysz, że jedzie samochód. I ten samochód musi przez ciebie właśnie zahamować i wjedzie w jakąś osobę. Potrąci ją i ta osoba będzie na przykład inwalidą. Wtedy jesteś ty winny i twoja ubezpieczalnia musi płacić tej osobie na przykład emeryturę. Przykład inny, szkoda rzeczowa. Weźmy to samo, idziesz po drodze, nie zauważysz samochód i samochód hamuje i wjeżdża w inny samochód. Wtedy twoje O C prywatne powinno zapłacić tą szkodę ty-, za te samochody. Dlatego to ubezpieczenie jest bardzo ważne, żeby płaciło wysokie szkody. Do czego to ubezpieczenie nie jest zrobione? Nie jest zrobione po to, żeby twojemu koledze zapłacić zepsutego smartfona. Ja? Można to zrobić, też jest ubezpieczone, ale do tego to ubezpieczenie nie jest zrobione. Trzy punkty, kiedy ubezpieczalnia wypłaca szkodę i jak sprawdza tą szkodę. Po pierwsze, najpierw sprawdza, czy to, co zrobiłeś, jest przez takie O C ubezpieczone. Po drugie, sprawdza, czy ty jesteś winny tej szkodzie. To znaczy, jak nie jesteś winny, to ta ubezpieczalnia broni ciebie przed zapłaceniem. I po trzecie, jak ubezpieczalnia sprawdzi, że ty byłe-, byłeś winny tej szkodzie, to wtedy wypłacają odszkodowanie.
Zanim założysz ale taką umowę, trzeba parę rzeczy sprawdzić. Po pierwsze, kto ma być ubezpieczony, to znaczy ty sam albo twoja rodzina, dziecko. To trzeba po prostu najpierw sprawdzić, dla kogo tą umowę zrobić. Co jest ważne, jak zakładasz taką umowę, co powinno być ujęte w każdej dobrej umowie. Jak na przykład masz dzieci poniżej dziesięciu lat, to musisz uważać, żebyś miał zabezpieczenie, się nazywa po niemiecku Deliktsunfähige Kinder. Co to jest? Jest tak, że prawnie dzieci po dziesięć, poniżej dziesięciu lat albo poniżej siedmiu lat, to zależy, czy to jest na drodze szkoda, czy poza drogą, nie odpowiadają za szkody, które uczynią pra-, prawnie. I dlatego musisz uważać, żeby właśnie w Twojej umowie były dzieci poniżej dziesięciu latach ubezpieczone. Co jest ważne, jak masz zwierzęta, to musisz sprawdzić, czy w Twojej umowie są ujęte. Automatycznie są ujęte na przykład koty. Koty są przez prywatne O C ubezpieczone. Ale jak już masz na przykład pieska, potrzebujesz dodatkowe ubezpieczenie O C, które tylko i wyłącznie zabezpiecza szkody zrobione przez psa. Co też jest bardzo ważne i to jest bardzo, bardzo ważne, to jest tak zwane Forderungsausfallversicherung. Co to jest? Forderungsausfallversicherung jest ubezpieczeniem, jak ktoś tobie uczyni szkodę. Powiedzmy przykład. Idziesz sobie, ktoś cię potrąci rowerem. Tobie się stanie szkoda, ty wylądujesz na przykład w wózku inwalidzkim i chcesz mieć rentę z tego, emeryturę. Ta osoba, która tą szkodę ci uczyniła, stwierdzamy, hmm, po pierwsze nie ma O C prywatne, a po drugie nie ma pieniędzy. I wtedy no, nie dostaniesz znikąd ani grosza. Jak masz ale w twoim ubezpieczeniu O C Forderungsausfalldeckung, to twoje ubezpieczenie po-, zapłaci twoją szkodę. Nawet jak ktoś inny ci ją uczynił. Dlatego jak masz O C prywatne, sprawdź, czy dokładnie to masz ujęte. Następnym punktem są prywatne klucze albo klucze zawodowe. Jest tak, że jak zgubisz klucz, na przykład prywatny, i w twoim bloku na dole trzeba wymienić wszystkie klucze, wszystkie zamki, to twoje O C zapłaci tą szkodę. Gorzej jeszcze jest, jak masz klucze jakieś firmowe, gdzie trzeba całe, całe firmę powymieniać klucze, bo ty zgubiłeś ten klucz, to wtedy wchodzi to w tysiące, może być dwadzieścia tysięcy, trzydzieści tysięcy, może taka szkoda kosztować i dlatego twoje O C prywatne to zapłaci.
Następne szkody są, jak coś wynajmujesz. Na przykład wynajmujesz swoje mieszkanie albo wynajmujesz w hotelu pokój i przez twoją winę na przykład to mieszkanie się spali, albo ten dom się spali, albo ten pokój, co wynajmowałeś w hotelu, się spali. Te ubezpieczenie właśnie wtedy płaci, jak tam szkodę ty uczynisz, jak to jest twoja wina. Następnym punktem jest Gefälligkeitsschaden, to znaczy jak ty komuś pomagasz. Na przykład weźmiesz koledze, powiesz, ej, ja ci pomogę przy przeprowadzce, często się zdarza, i niesiecie za trzy tysiące euro telewizor. I przez twoją winę ten telewizor spadnie albo zrzucicie. Wtedy te ubezpieczenie O C zapłaci, jak masz ten Gefälligkeitsschaden ubezpieczony. Są też jeszcze bardzo specjalne rzeczy, na które trzeba uważać. Na przykład jak używasz dronen, albo wypożyczasz jetski, albo jakąś łódkę. Tutaj musisz, y, dokładnie sprawdzić w swojej umowie, czy te rzeczy są przez O C ubezpieczone. Co nie ubezpiecza takie O C? Takie O C nie ubezpiecza Twoich własnych szkód, szkód. No. Albo szkody, jak zrobisz przestępstwo jakieś. Albo szkody, jak zrobisz swojej żonie. Tak samo nie. Wtedy nie ubezpiecza. Co jest ważne, żeby jak umowę będziesz jeszcze zakładał, to sprawdź, żeby umowa była po pierwsze tylko i wyłącznie na rok podpisana. Nie podpisuj na trzy albo na pięć lat. Z tego powodu, że jak ta ubezpieczalnia strożeje albo nie spodoba się coś, możesz po roku zmienić i gdzieś indziej się ubezpieczyć. Jeszcze jedna porada na koniec. Jak będziesz zakładał ubezpieczenie i naprawdę powiesz, ej, ja chcę mieć dobry pakiet, to musisz zobaczyć, czy w Twojej umowie takie zwane jest Bestleistungstarif. Znaczy, że obojętnie jakie O C założysz i jakaś szkoda się stanie i Twoja ubezpieczalnia powie, mmm, to u nas jest nieubezpieczone. Ale ja albo Ty sam znajdziesz, że w ubezpieczalni X, jakiejś innej ubezpieczalni w Niemczech, ważne, jest ta szkoda ubezpieczona. To wtedy Twoje O C musi zapłacić tą szkodę. Dlatego zanim się zawsze ubezpieczysz, najpierw pomyśl, a później się ubezpiecz. Dziękuję bardzo i do usłyszenia.